Widzowie, dzisiaj nagrywam Toca Life World. I no, prowadzę was po moim domku. Na pierwszy rzut strony mamy windę. I tutaj mamy przebieralnię. Tutaj jest dla zwierzątka. Wiecie, po prostu to się myje zwierzątka, tu się je wciera, tu się je psika, żeby nie śmierdziały. I tym się myje. Tu mamy obruszkę. I tu mamy pralnię. No i tu mamy już pokój rodziców. Taki. Tu jest biuro taty. I tu jest pokój rodziców. No i po prostu jest tak. Mamy różne rzeczy, nie mamy, bo niedawno tutaj się prowadzili. Następnie mamy kuchnię. Kuchnię, w której mama gotuje. No i po prostu i lodówka jest zapełniona. Żebyście mi nie pisali. Nic takiego. I mama naczynia już nie myje, proszę pani mamo. I następnie mamy łazienkę. Dużo w niej rzeczy wiem. I następnie mamy salon. I Boże, najpierw wam pokażę górę. I napiszcie mi w komentarzu, czy zainstalowaliście Toca Boca i będziecie dostawali co tydzień prezent darmowy i te wszystkie dodatki, co ja mam, musicie kupić. Ja wydam na tokę stówę. Tak, i tu mamy, proszę bardzo, kogo Kuba? Nie z klasy, niech nikt nie pisze o jakiego Kubę, tylko do historyjki. To jest jego pokój. Wiem, piękny. <clears throat> Wiem, piękny, starałam się. I to jest tak, no. I znowu mi się domek zbagował, ja nie wiem, o co chodzi z tym pokojem. I tu mamy pokój mały, czyli Amelci. To jest Amelcia. To jest Lenka i one poszły do przedszkola. I tu mamy taką bawialnię Amelci i Maj i Leny. Tu jest pokój Leny, a tu jest Amelci. Lenki i Lenki. I on tu siedzi, nie? I piszcie, czy chcecie historyjkę z tego. I czy chcecie, żeby był kanał Dziobaka Kwaka. Wy nie wiecie, kto to jest. Może na relacji wam pokażę. Bajo!